W poprzednim odcinku.
Cóż, nie będziemy ci mówić, z kim możesz się kolegować.
I dobrze, bo to nie wasza sprawa.
Masz, obczajaj.
Twój cel to Mystikonki?
Musimy mieć smoczy dysk do otwarcia fragmentu kodeksu, gdy dolecimy na miejsce.
Otworzyć ogień!
Nie, Kitty, nie pozwolę ci na to.
Lepiej leć ratować Dziunię.
Malwaronie, mamy kłopot. Kitty uciekła z naszym smoczym dyskiem.
Przyniosłam smoczy dysk.
A więc smoczy dysk jest mój! Niech żyje Nekrafa!
Nie bój się, panno Pusiu. Panna Pusia!
Wstawaj, mała, daj mi rękę. Pewnie jesteś nowa w naszym Undercity. Jestem Zarya. To jest Choco. Jak ci na imię?
Piperia Ashrin Elfanestri.
Czyli Piper. O, nie płacz. Masz, masz, weź to. Na imię mu Binki. Obronił mnie, jak tu przyjechałam. Nie martw się, ja się tobą zajmę. No i obronię.
Słowo paluszka?
Na palec Piper.
Co się dzieje? Zarya? Zarya! Zarya!
Hej, hej, już dobrze, ciii. To był tylko zły sen. Zarya! Ja chcę do Zarii! Zarya? Zarya?
Wyłaź, wyłaź, już nie chowaj się!
O nie.
Gdzie jest? Powiedz mi wreszcie!
Odeszła. Zarya odeszła z Mysticons.
Hm. Początek, Choco, i nowe życie. I będzie super.
Mysticons.
Przybywamy z pomocą dzień po dniu. Radę damy, by stawić czoło złu. Właśnie nas wybrał los i złoczyńcom damy w kość. Chcemy co dnia chronić od zła. A siłę daje nam przyjaźń, co jak skała trwa. Jak jasne słońca blask i nagły z nieba grom. Przez nocy mrok i wiatr, by ocalić ten świat. Już mistykonki mkną.
Nie dałam rady. To przeze mnie straciłyśmy smoczy dysk. Szkoda, że nie byłam lepszą mistykonką i lepszą przyjaciółką. Uściski, całusy i w ogóle. Zarya.
Chodźmy jej szukać! Musi wrócić! Skoczę do Undercity.
Przeszukam moloch magów.
Ja sprawdzę w mieście.
Nie. Burza piaskowa już się kończy. Musicie wracać do Doliny Zaginionych Statków. Jeśli Kitty sprzedała smoczy dysk któremuś z naszych wrogów...
To dysk go zaprowadzi do jaskini kosmosu.
Będziemy pierwsze, to zrobimy zasadzkę.
No właśnie. Odzyskamy smoczy dysk i trzeci fragment kodeksu.
Ale co z Zarią?
Ja poszukam Zarii. Idźcie.
Możesz dać jej to?
Co? Nie będę nosił jakiejś tam... E, lalki?
Binki zawsze ją obroni. Znajdź ją. Przyprowadź do domu.
Wszystko jeszcze się ułoży, Piper.
Hm? Co? E, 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 jest Fox! Tak! Wszyściutko dobrze! <laughs>
Ja wiem, że Zarya była dla ciebie jak siostra, ale pamiętaj, zawsze ci pomożemy.
Jest dobrze! Przysięgam na spiczaste uszy babuni.
Dobrze, bo musimy zdobyć fragment kodeksu, zanim wrogowie rozgryzą zagadkę w smoczym dysku.
Śmigamy! Wiśtawia, panno Pusiu! Ha!
Ech, ten smoczy dysk odmawia ujawnienia położenia fragmentu kodeksu.
Może potrzebna mi potężniejsza wiedźma, żeby coś powiedział.
Masz naprawdę dziecinne wyobrażenie o magii, bo gdybyś rozumiał arkana tej sztuki, to nie kwestionowałbyś mojej mocy!
Dolina Zaginionych Statków! Nareszcie! Cały kodeks będzie mój! <laughs>
O ile pamiętam z mapy, fragment kodeksu powinien być gdzieś w tunelu.
Ech, dam sobie radę bez Zarii. Ja dam sobie radę bez Zarii.
Piper, co jest?
Co? E, t- tak, jest mi e, bajkostycznie. No chodźmy już.
Oby Malwaron szybko znalazł Zarię.
By the time I think of something smart to say, I'll already be a hundred miles away. Yeah, by the time you miss me, by the time you miss me, by the time you miss me every day, I miss you every day. And I stay up all night to see if you write me. Buzzing on my cell phone, a zone. If there are words you won't say, I will wait, that's okay. But if you think you I'll be there tonight.
Gdzie jesteś, Zario?
Okej, Choco, jesteśmy na miejscu! To nasz nowy dom, Choco. Prawda, że uroczy? Już pokochałam ten cudowny widok. Hmm. E, damy sobie radę. Niko miał rację. To miejsce to prawdziwy raj. Na pluskwy, moja torba! O, mam tam nasze zapasy. E, normalnie uduszę Niko. Choco, a nie mówiłem, tu nie pomoże.
Wow! Na ubijak Harmona!
Zgodnie z zagadką, jeśli włożymy smoczy dysk tutaj...
Otworzy się tajny zakamarek za gwiazdą Gajgaksu.
Bombowo! Chowamy się! Ale szybko, a jak łobuzy przyjdą z dyskiem, wyskoczymy!
Huh? A gdzie jest gwiazda Gajgaksu?
O, nie, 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 nie. Ktoś nas uprzedził. O, mają fragment kodeksu.
Nie, te ślady są jakieś znajome.
Tędy, generale Tibion!
To Dreadbane!
Jaskinia kosmosu. Tybion, wkładaj ten dysk! Nie, nie!
To Mysticons wyrwały gwiazdę ze ściany jaskini.
Przynajmniej Dreadbane nie ma gwiazdy.
O kurcze, ja chyba wiem, co ją ma. Buddy!
Uważaj!
Niech to gnaty! Odwrót! Za mną! Odwrót!
Szybko, za nimi!
Jesteś pewien, że jej nie widziałeś?
Kablanski, kablanski!
Spoko! Już nie wiem, kogo pytać, jasne?
Panukę?
Hmm. Co słychać, Niko? Gdzie jest Zarya?
Nie mam pojęcia, o co ci chodzi! I dlaczego miałbym tobie coś powiedzieć?
Podziwiam twoją lojalność, ale muszę z nią pogadać.
Sorki, ziom.
Gdzie ona jest, Niko?
Kazała przysiąc, że nie powiem. Okej, dobra, powiem. E, poszła do Puszczy Bryn.
No, i można było? Dobry z ciebie kumpel. Spotkajmy się kiedyś.
Mało brakowało. Nic wam się nie stało?
Tylko parę guzów i otarć, ale jest spoko.
Co to było?
Koszmar krasnoluda górnika. Diamentowy pełzak skalny. Dobrze, że to była tylko larwa.
To była larwa?
Zwykle nie podpełzają tak blisko powierzchni. Na pewno coś ją oddzieliło od rodziców.
Biedactwo pewnie jest przerażone.
Wiem, boisz się, robaczku.
Pełzak skalny pewnie pożarł fragment kodeksu.
Poszukajmy go. Uważajcie, proszę.
Normalnie jakbym szukał igły w stogu siana. We wszechświecie z samymi stogami. Słońce zachodzi. Już wystarczy na dziś. Dobre oko, Archer. Doskonale.
Robal musi być gdzieś tu!
Tak, zostawił jakiś klejnot. Jaki cudowny.
E, to jego fekalia.
Co to fekalia?
E, powiedzmy, że gdybym tu była stajenną, przydałaby się duża łopata.
O, w goblina!
Ej, uważaj trochę! Spokojnie, to zwykłe selfie. Hmm. Tęsknię za nimi, Choco. Ach.
A my tęsknimy za tobą.
Co ty tutaj robisz?
Ratuję wam życie.
Sama sobie poradzę.
Może niekoniecznie.
Eee.
Jest tu!
O, jest przesłodki, kiedy śpi. Chociaż to jednak paskudne robaczysko.
Piper, zawróć i pilnuj wejścia.
Co? Całkiem sama?
Tak, całkiem sama. E, na pewno wszystko gra?
Tak! W porządku jest, jest okej, tak, tak, okej. W ciemny korytarz sobie maszeruję.
Masz jakiś pomysł, jak wydostać fragment kodeksu z tego stworzenia?
<gasps> Nie, jednak nie.
Bądź silna. Silna! Nie bój się! Co to? Nie bój się. Nic ci się nie stanie. Nie, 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 nie! Nie! Jestem silna i poradzę sobie! Sama! To ja!
Słyszeliście?
Tak, w tym tunelu, mój panie.
Huh?
Kodeks będzie mój! <laughs>
Dzięki za ratunek. Pozdrów ode mnie dziewczyny.
Zario, czekaj! Przecież jesteś mistikonką.
Już nigdy nie wrócę. Nie jestem heroską.
Co za stek niedorzecznych głupot. Jesteś heroską, widziałem cię w akcji. Jesteś kumpelom potrzebna.
To nie są moje kumpele, a raczej już nimi nie są.
Boisz się. Boisz się, bo to najlepsze przyjaciółki, jakie w życiu miałaś.
Już zamilcz! I niepotrzebna mi ta głupia sprzączka, jasne?
Oj, wnerwił się muchomor. W nogi! Tam czeka Archer! Załóż ją!
Nie!
Ta puszcza jest zagrzybiona.
Choco! Dawaj to!
Mysticon Ranger! Ruchy! Zmiatamy! Ach, ach, zabieraj ze mnie te śliskie macki! Co? Czemu nie mówiłeś, że masz Binkiego?
Bo miałem trochę pilniejsze sprawy na głowie. A to tylko pluszak?
Pluszak, który uratuje nam skórę. Binki, zrób boom!
Binki robi bum za trzy, dwie, jedną!
Zasłoń buźkę!
Powaga? Piper kazała mi nosić przy sobie wybuchową zabawkę?
Co? Dla dzieci od ósmego roku życia.
To będziesz jednak nosić tę sprzączkę, czy nie?
Przepraszam was. Bałam się i zawiodłam.
Bałaś się i nie ma się czego wstydzić.
Bo tak naprawdę bać się powinien tylko Dreadbane.
<laughs> Aż trzęsę się ze strachu, Mage. Generale Tibion, weźmy to, po co przyszliśmy.
Wyciągnąć kawałek.
Nie! Przecież on cierpi!
Na mroczną gwiazdę! Już! Wykończyć je! Co? Kto?
Tęskniłyście?
A, tak się cieszę, że zaraz eksploduje! Złoty błysk!
Uwolnić smoka!
Już mamy to, po co przyszliśmy!
Upiorna ręko, ruszamy!
No walcz, tchórze! Leć, Feniksie, leć!
Piper!
Do zobaczenia, Mistykonki!
Musimy ratować Piper!
Z Dreadbane'em policzymy się kiedy indziej.
Czekaj, Piper! Jeszcze chwila!
Musimy się sprężyć!
Pora na uzbrojenie!
Wydaje mi się, czy zrobiło się gorąco.
Dziura z lawą!
Czy już mówiłam, że te stwory żyją w dziurach z lawą?
Nie, nie mówiłaś!
Kurczę, wyleciało mi z głowy, a mogłam wam powiedzieć! Sorry! O! O!
Piper! Wyłaź stamtąd! Więcej cię nie opuszczę, obiecuję! Piper! Piper! Piper!
To straszne.
Ej, a czemu wy wszyscy płaczecie? Niunia pobiegła do braci. <laughs> Wybacz mi ten złoty błysk, Niunia! Co, myślałaś, że tam siedzę? <laughs> Nie, wyskoczyłam.
Piper! Wybacz, że odeszłam. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. Bez was wszystkich.
Mm, ściskaj mocno!
O nie, to trochę za mocno.
Trudno, przyzwyczajaj się.
Co teraz zrobimy? Straciłyśmy smoczy dysk i fragment kodeksu.
Wykombinujesz jakiś super plan, by go odzyskać. A najważniejsze, że ekipa znowu jest razem.
Inni astromancerzy nie będą tacy wyrozumiali.
Oj tak, ale się wnerwią. Więc jakby co, to twoja wina.
Mogę cię zrzucić prosto do lasu, kolego?
Niech żyje Nekrafa! A oto fragment kodeksu! Polowanie czas zacząć!